Cześć, dzisiaj jesteśmy w Skale i mamy zamiar wziąć udział w biegu w ramach Pereł Małopolski, dystans dwanaście kilometrów. Pogoda jak zwykle znowu nam się udała fantastyczna, znowu nie ma wiatru, znowu nie ma chmur, nastawienie znowu rewelacyjne.
Fantastyczne.
Także przystępujemy do rozgrzewki i za chwilę start.
Za osiem minut startujemy. Nastawienie najlepsze z możliwych, jaki może być. Tak jak Maciek wspominał, pogoda fantastyczna, nie wiem, chyba jesteśmy szczęściarzami naprawdę. Oby tak dalej nam się wiodło i będzie super. Yo!
Ba! W pudło nie celujemy, ale pierwsza dziesiątka nas zadowoli. Choć tak naprawdę jest tutaj kilkaset startujących, więc przede wszystkim dobra zabawa, a miejsce ma znaczenie drugorzędne.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I wystartowali! Gamoń numer dwa jest przede mną. Biegnie się fajnie, fajna pogoda. Na razie jest całkiem okej.
Czwarty kilometr. Czas osiemnaście minut. Widziałem Maćka. Jest jakieś za mną, nie wiem, pięć minut. Ja wystrzeliłem jak z procy. Fajnie było, ale już czuję, że pękłem. Musiałem przerwać, bo sesję zdjęciową, którą Małopolskie robiły. Więc wracając do tematu, zaraz mnie Maciek dogoni.
A tu przede mną gamoń, który wygląda jak zmęczony życiem bukiet, który styrany mąż przynosi wieczorem do pracy żonie na Dzień Kobiet.
Tak jak mówiłem, Maciek nie wyprzedził. Już jest tam. Kilometr pięć czterdzieści osiem, dwadzieścia pięć minut.
Tak wygląda spocony młody człowiek, który przebiegł pięć i pół kilometra po Ojcowskim Parku Narodowym. W tle kwiatuszek, którego zdążyłem już wyprzedzić. sześć kilometrów za nami, dwadzieścia osiem minut. Zaczął się stromy podbieg, więc tryb spacerowy się włączył. Także biegniemy dalej, dajemy radę.
Tak jak mówiłem, wystrzeliłem jak z procy. Niedługo trzeba było czekać, bo półmetek mamy e, pięć osiemdziesiąt, dwadzieścia osiem minut. Maciek już koło mnie. Patrzysz tylko, jak wystrzeli do góry.
Tak. Patrzysz tylko, kto wygra.
Więc, ale jest parę super.
Ale dwa bukiety z nas, nie?
Teraz mamy właśnie wędrówkę. No, wiedziałem, że tak będzie. siedem trzydzieści, trzydzieści dziewięć minut. Trzeba odpalić energię. O ile coś to da.
osiem i pół za mną, trzy i pół przede mną. Biegnie się świetnie. Pewnie to będzie mój najlepszy wynik w Skale. A startuję tu czwarty raz. Bukiet został z tyłu gdzieś. Narzucił zbyt mocne tempo. No i niestety nie utrzymał. Pięknie. Ostatnie prosto do mety, dwa kilometry zostały. Świetnie. Chociaż przytkało pierwszy raz. Teraz tylko laskiem z górki i meta.
O, jest jedenaście trzydzieści dziewięć, godzina zero trzy. Nie wiem, jak Maćkowi poszło, nie mogę go znaleźć, ale posiłek, szybki prysznic w busie i lecimy dalej. Pewnie jeszcze z Maćkiem coś nagramy razem, wspólnie. Pewnie mnie zjedzie za to, że wystrzeliłem z procy i później pękłem. Cóż, za tłumem pobiegłem. Kolejny raz niezbyt dobrze to wyszło.